Moi drodzy, witam na kanale Do Roboty i po 4 latach witam się z Borkosiem. To znaczy nie, żebyśmy się przez te 4 lata nie widzieli, ale nie widzieliśmy się wspólnie na kanale Do Roboty. Teraz w innym wydaniu, w wydaniu samochodowym. Co się podziało przez te 4 lata?
Dokładnie tak. Witam Was serdecznie, kochani. Ja też dziękuję Wojtkowi, że przyjechał i chciał poświęcić mi czas i Wam, żeby zrobić kolejny odcinek. Uległem wypadkowi, jak wiecie, jadąc na motocyklu. Całe szczęście, że nie z Tobą, bo pamiętasz, jeździliśmy razem, ty z tyłu.
No właśnie. Ja wtedy w stresie jedziemy jak...
Tak, dokładnie tak. A teraz jesteśmy na pokładzie już ambulansu szybkiego reagowania. 4 koła, a więc bezpiecznie karoseria dookoła. Będziemy dalej robić to, co robimy, a więc ratować ludzkie życie, ale też edukować, jak to wy, jako świadkowie zdarzenia, macie zrobić. Także będzie się działo, zapraszam Cię.
Będzie.
Po uszkodzeniu stawu łokciowego między innymi do zawodu wrócić nie mogę, ale jestem dalej ratownikiem medycznym, jestem też ratownikiem stołecznego WOPR-u i też wolontariuszem, a dzięki patronom misja ratowania ludzkiego życia trwa.
Czyli masz za co żyć, ale mimo wszystko pomagasz z Afryką, można tak powiedzieć.
Tak jest.
Tak jest, czyli wolontariusz, ratownik medyczny. Będzie się działo, na wodzie dzisiaj nie będziemy.
Zależy, jak będzie akcja na wodzie, to też się znajdziemy na wodzie.
Tu będziemy na wodzie, więc oglądajcie ten materiał do końca, bo będzie się działo.
Pamiętajmy o tym, że pojazd uprzywilejowany nie upoważnia do nieprzestrzegania przepisów ruchu drogowego. Ktoś sobie tutaj mieszka, czyli można powiedzieć, że to jest teraz czyjeś mieszkanko, tak?
Dzisiaj jechałem do Warszawy, w radio słucham, że na Wileńskiej tutaj nieopodal coś zaczęło się palić, jakiś stary nieużytek, jakiś budynek. Mówię, Borkoś na pewno już tam jest. Dzwonię do Borkosia, nie odbiera telefonu, więc chyba tam byłeś.
Tak jest. Tak jest.
I co się tam działo?
Akurat to pustostan, nikomu się nic nie stało, ale paliło się całe poddasze. Dosłownie dym był widziany z widnokręgu stolicy.
Okej, właśnie, gdzieś tu tutaj na Pradze widziałem, znaczy słyszałem w radiu, że było. I co w tym bagażniku? Jak już masz zgłoszenie, dojeżdżasz do poszkodowanego, co tutaj się znajduje?
A więc mamy tutaj sprzęt do udzielania pomocy na zasadzie BLS-u, czyli podstawowych czynności ratujących życie, ale też KPP, czyli kwalifikowanej pierwszej pomocy. I tutaj mamy plecak, który ma całą urazówkę w modułach. To jest o tyle dobre, że jak dojeżdżam do wypadku i jest poszkodowanych kilku, tam ma złamaną rękę, tu poparzony, a tam leży nieprzytomny, to te moduły można każdemu rozdać. A tutaj instalacja tlenowa, gdyby trzeba było poszkodowanego natlenić czy też wentylować. Jest też defibrylator AED, a więc automatyczny, przezskórny, który zewnętrzny, który mogą po prostu ludzie używać.
Ten cały sprzęt to jest twój prywatny sprzęt, z którego korzystasz i który też uzupełniasz, bo domyślamy się, że to się wszystko zużywa. Jak jest powiedzmy użyte podczas jakiegoś wypadku czy zdarzenia, no to to wszystko musisz na bieżąco uzupełniać, tak?
Dokładnie tak, miałem ostatnio osobę oparzoną, dosyć rozległe oparzenia ciała. Łącznie hydrożeli użyłem na około 600 zł i ten sprzęt został uzupełniony dzięki między innymi wsparciu Was, widzów.
No właśnie, bo to też trzeba zauważyć, że te paliwo, samochód, utrzymanie tego wszystkiego, no to te wszystkie pieniądze powiedzmy od patronów na to wpływają. W jakim trybie to teraz robisz, jak czasowo to wygląda u Ciebie?
Jest tak zwana zasada, dopóki się dzieje, dopóty jeżdżę. Czasami jest to 12 godzin, a i zdarzyło mi się być 16 godzin na patrolu. W pogotowiu miałem dobowe dyżury, więc doby nie bywam, ale tak średnio to jest 8-10 godzin na patrolu.
8-10 godzin i to wszystko, jak można było wcześniej usłyszeć, w wolontariacie. No to co, wyruszamy w drogę, wyruszamy na warszawskie ulice.
Tak jest, jedziemy działać. To jest właśnie patrol, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to jeżdżenie szczególnie w miejsca newralgiczne typu centra handlowe, trasy, drogi ekspresowe. Statystycznie wiem, gdzie coś się dzieje. Na przykład na naszej S8 na wysokości trasy toruńskiej, no to tam po prostu nie ma dnia, żeby coś się nie wydarzyło. Na szczęście większość to kolizje, ale też zdarzają się wypadki.
Dojechaliśmy na miejsce i co tutaj się dzieje?
A więc jest na miejscu straż pożarna, jest też ZRM, który nie potrzebował mojego wsparcia. Okazało się, że tutaj ktoś wzywał do zadymienia na klatce schodowej, więc było podejrzenie pożaru. Stąd też ta drabina, bo gdyby trzeba było ewakuować kogoś z wyższych kondygnacji, gdzieś z balkonu, z okna, no to wtedy te dwa wozy bojowe straży pożarnej jadą.
Znaczy nie zawsze jest tak, że mimo, że powiedzmy prawie, że byliśmy pierwsi, byliśmy co prawda przed strażą, ale karetka już była i nie zawsze ta pomoc twoja jest potrzebna.
Tak jest, a nieraz jest to wypadek czy masowy, czy więcej poszkodowanych i wtedy zostaję proszony do akcji, więc włączam się i działamy, a nie zawsze ta moja pomoc jest potrzebna. Często też jestem pierwszy, gdzie to ja przekazuję poszkodowanych ZRM-om.
Mamy kolejną informację o zdarzeniu. Co tym razem? Dostaliśmy informację, że...
Wypadek. Jedziemy tradycyjnie do wypadku. Jedna osoba jest poszkodowana, no ale nieraz jest tak, że jak się nerwy już, że tak powiem, puszczą u takich osób, no to zespoły potrafią odjechać, a ktoś mówi, że go jednak boli coś i tak dalej i mimo wszystko ten ambulans tam jest potrzebny, czy też ta pomoc medyczna.
Ale patrząc na dynamikę tej jazdy, jeśli jakieś zdarzenie już się odbywa i też musimy tam dojechać, to taki samochód mocno po dupie dostaje, nie? To musi być mocno przystosowany samochód, którym można do takiego zdarzenia szybko i bezpiecznie dojechać.
No tak, no to musiał być samochód wybrany dosyć silny, no i niezawodny, tak? Dlatego, że tutaj działamy zero-jedynkowo. Ostre hamowania, duże przyspieszenia. Jest to napęd na 4 koła, więc on ma tą moc, no ale musi być.
Ale opony pewnie w pół roku zużywalne, co? <laughs> Czy...
Na jeden sezon, wystarczą na jeden sezon. Pamiętajmy o tym, że pojazd uprzywilejowany nie upoważnia do nieprzestrzegania przepisów ruchu drogowego. Gdy przejeżdża się przez skrzyżowanie na czerwonym świetle, dla mnie, to muszę zachować szczególną ostrożność, praktycznie zatrzymać się do zera, by zobaczyć, czy nie stwarzam zagrożenia dla innych uczestników ruchu drogowego.
No to ty, mimo że jesteś na sygnałach, no to odpowiadasz za to, że na tym czerwonym przejeżdżasz.
Jeżeli bym spowodował jakieś zagrożenie, to wtedy tak, no ale jeżeli przejadę bezpiecznie, no to nikt nie będzie pociągał do odpowiedzialności, bo tak by w ogóle można było podważyć istnienie ratownictwa jakiegokolwiek, czy strażackiego, czy policyjnego, czy jakiegokolwiek innego.
No tak, to jest tak. Ale motocykl dość mocno zmasakrowany, samochód w sumie delikatniej. Teraz to zobaczymy z bliska. Tym razem udało się bez naszego wolontariatu, nie musieliśmy tutaj pomagać, bo karetka już była przed nami, tak?
Tak była przed nami. Tutaj widzimy jednoślad, a więc w starciu z autem motocyklista musiał odnieść jakieś obrażenia, bo jak widzimy na tym kole tego Citroena jest wgniecenie, a pamiętajmy, że koło to jest najtwardsza część auta i w momencie, kiedy motocykl w nie uderza, no to kierowca motocykla uderza też w auto, ale to wysokie auto, więc jakichś obrażeń na pewno doznał.
Jesteśmy teraz w kolejnym miejscu, gdzie będziemy patrolowali.
Tak jest. To są miejsca, które są kontrolowanie zalewane, czyli takie miejsca jakby zbiorników retencyjnych. No a tutaj jest przepust pod spodem, który w razie czego przelewa wodę jeszcze na tamten zbiornik retencyjny. I tutaj często jakieś różne osoby sobie śpią i jeżeli zostaną zaskoczone warunkami atmosferycznymi, no to tak jak kiedyś to było, Przyjechałem do osoby, której się zmarło, ale od dłuższego czasu, bo czuć było już na górze. I dlatego jako stołeczne WOPR kontrolujemy też to miejsce i wejdziemy sobie, zobaczymy, czy ktoś nie potrzebuje pomocy.
I też musimy wyjaśnić, dlaczego teraz jesteśmy w trójkę, Marcin, bo mamy kolejnego ratownika w naszym składzie, tak?
Tak, to jest Marcin. Marcin jest też ratownikiem Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Czyli Ci się spodobało w dwójkę patrolowanie po moim odcinku chyba wspólnym, bo patrolowaliśmy razem wtedy Warszawę 4 lata temu i teraz jesteś też w dwójkę, tak?
Można powiedzieć, że tak, że jest łatwiej, ale też bierzemy pod uwagę moją prawą rękę, która jest no niestety uszkodzona i dlatego potrzebujemy cały czas tej pomocy.
Zainspirowałem Cię, że w dwójkę lepiej. No matko.
O, i tutaj jak widać na załączonym obrazku, ktoś sobie tutaj mieszka, czyli można powiedzieć, że to jest teraz czyjeś mieszkanko, tak? Tu jak woda płynie, to ona to wszystko później wypłucze na zewnątrz.
A to też coś spalone?
Tutaj widać, że ktoś palił ognisko.
Szczerze, nie wiem, jak można w takich warunkach żyć, jak można mieszkać i funkcjonować jako człowiek, jako powiedzmy, o Jezu, nawet sobie nie potrafię tego wyobrazić, jak ktoś tu może spać ze szczurami, z tym wszystkim, co tutaj jest dookoła.
Tu zawsze patrolujemy. Marcin idzie z tamtej strony, ja sobie idę z tej strony. Zawsze te tutaj te najbliższe, czy ktoś nie potrzebuje pomocy.
No ale tak jak mówisz, to jest wolontariat, to sobie sami nadajecie te rewiry, sami sobie mówicie, gdzie pójdziecie, co będziecie patrolowali, po pierwsze, a po drugie jesteście pod tym WOPR-em, ale WOPR, nie wiem, mimo wszystko coś za to płaci, czy jakiś, nie wiem.
Rewir. Nie, jest to wolontariat, bo jak sama nazwa mówi, Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, więc działamy po prostu w ramach niesienia pomocy.
Mhm, no tak.
Oczywiście ratownicy WOPR-u są miejsca, w których zarabiają, na przykład obstawiając akweny, baseny i tak dalej za jakąś tam stawkę godzinową. Ja całkowicie pro bono pracuję, jeśli chodzi o działania w ramach WOPR-u, a ta rzeczywiście marszruta, czyli to, co tutaj sobie obraliśmy, który rewir i sektor, to rzeczywiście jest to przez nas. Po prostu mamy tak zwaną mapkę zdarzeń.
Mhm.
Wiemy, gdzie się dzieje, gdzie mogą być sytuacje, gdzie będzie trzeba komuś udzielić pomocy i dlatego tu jesteśmy.
Czyli mimo wszystko, kończąc ten temat innych ludzi, którzy podobnie jak ty, czy wy wspierają, powiedzmy ratunkowo, to widzisz, że to się pojawia albo jest tego więcej, czy wręcz przeciwnie, podkładają wam kłody pod nogi?
Jeśli chodzi o ilość, no to jest mniej więcej ta sama. Jeśli chodzi o taką konkurencyjność, no to uważam, że w przypadku niesienia pierwszej pomocy chciałbym, żeby wszyscy się zaangażowali, ruszyli i powiedzieli: Borkoś, teraz my będziemy patrolować, będzie nas więcej, nie tylko ty będziesz. Zachęcam do tego, zapraszam, nieśmy pomoc.
Jasne, no jak najbardziej. Bo taka konkurencja to nie konkurencja.
Jest skazana.
Patrolujemy to dalej, patrzymy, ale raczej nic się tutaj nie widać, żeby ruszało, żeby tutaj coś się miało dziać.
Więc co, będziemy znowu szli w kolejne miejsce, tak?
Tak jest, jedziemy dalej.
Pan Borkoś.
Siema, witam serdecznie.
No, ale nie ma tutaj poszkodowanych. No mnie tu skierowali, bo administrujemy, jak można powiedzieć, po części.
No.
Do tego pana też kojarzę z internetu.
Dobra. Tak, tak, to tutaj było sporo interwencji ostatnimi czasy, tak.
Tak. Narkomani podobno jacyś, no.
Narkomani, tak. Narkomani tutaj ciągle się, a to lali, a to to. Ze dwa razy ze strażą tu byłem, bo ktoś zaproszył ogień.
A to jest teraz problem, jak można powiedzieć, nasz właśnie z zarządu mienia Skarbu Państwa. Bemowo, osiedle Przyjaźń, o, skłotersi.
Aha. Bo jest sporo właśnie skłoterców.
Tak.
No to tak.
Nie do zapanowania. Oni, jak można powiedzieć, tworzą własną autonomię, to pozasystemowe życie.
Tak, tak. To poczekajcie, ja pójdę po drona.
Spoko, spoko. Jak sytuacja, Borkoś? Jesteśmy na miejscu tej kamienicy, która wcześniej się paliła, to co informowaliśmy, to co też wcześniej tutaj byłeś i ten filmik się właśnie tutaj pokazuje płonącej kamienicy, a teraz co? Zobaczymy, jak to wygląda z góry.
Tak, musimy zacząć z góry, dlatego że tutaj jest też ekipa z miasta, która odpowiada za akurat ten budynek, tą kamienicę i wiele z nich w Warszawie. No i w ramach takiej też przyjaźni pokażę, jak to wygląda od góry, żeby mniej więcej mieli ogląd, czy zniszczenia są duże, no bo tutaj musi się opowiedzieć osoba odpowiedzialna za to, czy ten budynek nie grozi zawaleniem.
No tak. Obok kamienicy całe.
Dokładnie.
Pan odejdzie. Pan odejdzie stąd. Czemu pan odejdzie? Jeszcze ma pan 2 sekundy. Rafał! Może na miejscu, co? Tak będzie lepiej chyba, co? Tam, bo tam no to już, nie ma, do widzenia, nie ma was, panowie, nie ma.
A, bo ten, bo...
Do widzenia, dziękuję.
A ja tu mieszkam.
No to proszę wejść do kamienicy.
Ale czemu?
Proszę wejść do kamienicy. Proszę opuścić teren.
Ale coś ogrodzone jest,
Nie może pan tak.
Jest ogrodzony, jest,
bo nie jest.
Ale się nie odzywać.
tutaj tak.
Ja właśnie nie widzę.
Ja się mogę poruszać, gdzie chcę i gdzie chcę, tak?
Proszę odejść. Tak? No to proszę. To proszę odejść, bo pan teraz przeszkadza.
Nie, nie może pan tak się do mnie zachowywać. Kim pan jest w ogóle?
No bez jaj, no bez jaj.
Dobra, dobra, okej. Dobra. Nie ma tematu. Robert!
Bo on pójdzie pogadamy.
Robert!
Chodź, bo on pójdzie pogadamy, bo to jest...
Nie wiem, co wy to robicie.
Proszę pana, jeżeli nie będzie pan wykonywał poleceń, użyję w stosunku do pana siły fizycznej. Podchodzi pan do radiowozu.
Dobrze, ale proszę pana, jestem wojskowym.
Proszę, proszę, użyję siły fizycznej. Siła fizyczna.
Ale chwila, ale nic nie zrobiłem.
Siła fizyczna, proszę wykonywać polecenia.
Ej, nie, chwila, chwila. Nic nie zrobiłem.
Proszę wykonywać polecenia.
Nic nie zrobiłem.
Przytrzymaj, przytrzymaj. Proszę wykonywać polecenia.
Jak tych służb zabraknie, to się zdziwię.
2,5 tysiąca, kurczę, jest etatów na policji w tym momencie. Czeka na, można powiedzieć, na robotę.
Tak.
Kurde, znaleźć kogoś chętnego to jest naprawdę trudno. I nikt tego nie szanuje kompletnie.
Mimo że szliśmy z dobrą pomocą, to jeszcze byśmy
No tak, widać było, że komuś się tu nie spodobała praca służb, tak? No to trzeba sprawdzić, czy ta kamica jest bezpieczna, a komuś się to nie spodobało i doszło do jakiegoś tam ataku na funkcjonariuszy, więc zareagowali, jak widzieliśmy na załączonym obrazku.
Mamy tylu interwencji jak w tym pierwszym odcinku, który robiliśmy z Borkosiem, takich stricte z ludźmi, którymi byliśmy pomagali, ale to z drugiej strony bardzo dobrze. Jak nie ma tych interwencji, to znaczy, że aż tyle na mieście się nie dzieje, ale mimo wszystko możemy być w takich miejscach i sytuacjach, które myślę, że dla Was również będą dość ciekawe, no bo nie każdy może czy wlecieć nad taki budynek, czy wejść do środka, czy być w takich miejscach, gdzie dzisiaj z Borkosiem jesteśmy. Więc co, jedziemy chyba dalej, nie? Tutaj zrobiliśmy swoje, pomogliśmy, co mogliśmy pomóc.
Tak jest.
Jedziemy patrolować miasto dalej. Kolejnym przystankiem, tym razem nie ratowanie ludzi, a siebie, bo trzeba coś zjeść. Borkoś zaprasza na obiad, tak mi się wydaje.
Tak jest. <laughs> Tak, tak, jak już tak powiedziałem, to niech będzie. Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Swoją pracę, czyli jest kelnerem, bo ja też sprawdzam różne prace. Borkoś dzisiaj jest na...
Tak jest. Coś pan sobie jeszcze życzy?
Nie, dobrze pan donosi.
Dobrze, smacznego.
Czujemy wulgarnie. No i właśnie dochodząc do tego etapu, czy każdy może, ciężko nazywać to pracować jak ty, tylko po prostu udzielać takiej pomocy tak jak ty, mieć taki samochód oklejony, jeździć na sygnałach, czy jakie trzeba spełniać warunki, żeby być takim ratownikiem medycznym?
To nie jest, że tak powiem, Eldorado i Dziki Zachód, że każdy sobie może rzepkę skrobać, bo to wszystko musi być usankcjonowane prawnie, dlatego że po pierwsze jeżdżąc pojazdem uprzywilejowanym musimy być szczególnie czujni podczas jazdy, żeby nie spowodować jakichś zagrożeń. Dwa, system, który działa w Polsce ratownictwa medycznego, on jest systemem naczyń połączonych, bo działa z policją, działa ze strażą pożarną, z pogotowiem energetycznym, gazowym, etc., wodnym ochotniczym pogotowiem ratunkowym. Dlatego, by o mnie wiadomo było, że jestem i że można mnie zadysponować i ze mną współpracować, to trzeba wiedzieć, kim ten człowiek, który przyjechał na miejsce jest oraz czy można go w jakikolwiek sposób zidentyfikować.
Mhm.
I patrząc tutaj na numer WA4445, jest to numer służbowy przydzielony w stołeczne WOPR. W ten sposób każda ze służb, która jest na miejscu, może wiedzieć, z kim ma do czynienia. No i działamy wtedy.
Czyli jeśli ktoś by chciał dołączyć do takiej drużyny, czy powiedzmy działać na własny rachunek, ale też pomagać po godzinach na przykład swojej prywatnej pracy, to też może, tylko najlepiej, żeby gdzieś dołączył, tak?
Dokładnie tak. Dobrze, żeby to była osoba, która jest zrzeszona, na przykład OSP, czyli Ochotnicza Straż Pożarna, czy właśnie wspomniany WOPR,
To jest ważne właśnie, bo jak widać w internecie sporo hejterów, sporo osób pisze, sporo osób się czepia, że lepiej powiedzmy, żeby tej pomocy nie ratować, niż ratować, nie wiem, w jakiś dziwny sposób, no ale ty raczej działasz no, zgodnie z prawem i działasz tak, jak powinieneś.
Oczywiście, że tak, tylko kwestia tego, czy działać na poziomie podstawowych zabiegów ratujących życie, czy zaawansowanych. Gdy jeździłem w ambulansie, działałem w ALS-ie, czyli w zaawansowanych zabiegach ratujących życie, a na tej płaszczyźnie, o której działam, jest to typowe działanie świadków zdarzenia, do której może każdy dołączyć i działać jako świadek zdarzenia, ale też działam jako KPP, czyli kwalifikowana pierwsza pomoc, więc to wszystko musi mieć, jak to mówią, ręce i nogi.
Mhm. Czyli mimo wszystko lepiej, żebyś był szybciej od innych służb na miejscu i nawet bezpłatniej zrobił chociaż małą pomoc, chociaż taką podstawową, niż żeby ta pomoc przyjechała za późno, tak?
No tak, no przecież to jest zasada 4 minut. Jeżeli ktoś zatrzyma się krążeniowo, to już po 4 minutach przysłowiowo dusi się jego mózg. I gdy świadkowie zdarzenia zaczną uciskać jego klatkę piersiową, bo zatrzymał się krążeniowo, to zwiększają jego szanse na przeżycie. A zespoły dopiero dojadą. To może być po 10 minutach, 15, może nawet dłużej, jeżeli te zespoły będą zajęte, bo one nie stoją na stacjach i stoją, tylko jeżdżą do różnych zdarzeń i są zajęte.
I co trzeba też zauważyć, że zwykła osoba, czyli taki świadek zdarzenia, też jest zobligowany, zobowiązany do udzielenia pierwszej pomocy. Jak to wygląda w polskim prawie teraz?
Według prawa osoba, która nie udzieli pierwszej pomocy, grozi jej za to 3 lata. Jeżeli tego nie zrobi, jeżeli nie ma czegoś takiego, że źle zrobi, jeżeli oczywiście osoba będzie działała na miejscu i w sposób niechcący, niezamierzony, coś się tam stanie, spokojnie i udzielamy pomocy.
A jeśli źle zrobi, żeby jest nim...
Pamiętajmy też o tym, że gdy udzielamy pomocy i coś się stanie poszkodowanemu, a nie wykryje się w naszym działaniu jakichkolwiek zamierzonych działań na niekorzyść tej osoby, nic takiego złego nas nie spotka, więc śmiało pomagamy.
Dotarliśmy do samego końca mojego patrolu. Twój jeszcze będzie chwilę trwał, no bo jest godzina przed 20, więc jeszcze troszkę pojeździsz, na pewno jeszcze komuś pomożesz dzisiaj. No cieszę się, że mogłem do ciebie dzisiaj dołączyć, zobaczyć, jak to się w sumie pozmieniało, w sumie nie pozmieniało po tych 4 latach, bo wtedy byłem już pod mega wrażeniem. Ponad 800 tysięcy wyświetleń, wiele pozytywnych komentarzy, bardzo dużo, ponad chyba, nie wiem, 1000 czy ileś pozytywnych komentarzy pod tym, co działasz i co robisz, więc myślę, że pod tym odcinkiem również tyle się pojawi, no bo cały czas jestem zdania, że warto pomagać.
Oczywiście, że tak, zachęcamy do tego i nie bójcie się nieść pierwszej pomocy, dlatego że to jest działanie życiodajne. Każdy, gdzie zareagujecie, ma szansę wrócić do swoich rodzin, a my właśnie pokazując to Wam, jak jest to proste, możemy też przyczynić się do tego, że pośrednio ich uratujemy. Tak samo Twój kanał. Do roboty, bierzcie się do roboty i ratujcie ludzi.
Tak jest. Liczyłeś kiedyś osoby, którym pomogłeś w życiu, powiedzmy, przy takich wypadkach, czy to raczej nie masz takich statystyk?
No, statystyki powinny obejmować 34 lata, bo tyle zajmuje się ratowaniem ludzkiego życia, więc tutaj mi jest trudno powiedzieć, ale w przypadku działania czy to motoambulansem, czy teraz tym samochodem, to też jest już liczone w setki.
34 lata łącznie, wcześniej na karetce jako praca, później czy w międzyczasie na motoambulansie i teraz po wypadku tym samochodem.
Tak.
34 lata niesiesz pomoc.
Tak.
Niesamowite, niesamowite. Jeszcze ci się nie znudziło.
Nie, kocham to robić.
Okej, super, super. No to trzymamy kciuki za kolejne lata. Po tylu godzinach nadal uśmiech na mojej twarzy się pojawia, na twarzy Borkosia również, więc widać, że sprawia mu to mega satysfakcję, mega działanie, mega radość i co? I do zobaczenia.
Hej, dzięki.
Z tej strony Wojtek Kaczmarczyk. Bardzo się cieszę, że dotarłeś do samego końca. Dziękuję Ci za oglądanie tego wideo i zachęcam do zobaczenia kolejnych filmów na kanale Do Roboty. Kliknij w kolejny film i zobacz, co tam ciekawego nagrałem.